Świat jest zbyt mały, żeby się więcej nam nie spotkały chwile za ręce. Dzieciństwo i dorosłość splatają się w dotyk marzeń i tęsknot i wspólnych przeżyć, co chroni miłość różnie przeżywaną w jej licznych odcieniach. Na krawędzi oddechów sinych obłoków pamiętam podanie dłoni, jak haust tlenu powrotu do życia. W dłoni ojca mała rączka syna. Czuję się bezpieczna i szczęśliwa. Złączone ręce, złączone serca. To więź nierozerwalna. Mała dłoń w dużej, matczynym ciepłem otulona, spokojna, pewna miłości. Odważnie idą przed siebie, ufne i pewne w szczery świat. Chwyć mnie za rękę, jestem Twoim oparciem, jestem Twoim azylem. Pokażę Ci wielki świat, pozostawię wolność wyboru. Będziesz dla mnie ważna na zawsze. Świat mi się zasmucił, obrócił plecami i wyraźnie chmurzy. Już niedługo jesień, prawie rok za nami. Chciałoby się dłużej.
Są takie kolory w barwach natury, co wspomagają ekspresję ciała, by wyraziła morzem wzburzonym to, co się dzieje teraz i w tej chwili, w byciu wzajemnym, kojonym bliskością. Opary poranka w znieruchomiałych źrenicach zmieniają się w eteryczne obłoki przeżycia. Ciemność nie pokona światła, jak zło nie pokona dobra, bo światło, choć chwilowo skryte, rozbłyśnie nadzieją i ogrzeje świat. Choć ciemne chmury zasłaniają słońce, a życie nieraz bywa trudne, kiedyś jasne słońce zwycięży mrok, przywróci duszy spokój. Zapłonęło niebo ogniem, chmury w czerwień się przyoblekły. Magia zachodzącego słońca ustępuje pola kotarom nocy. Za żadne skarby na świecie czasu nie cofniem, toć wiecie. Róża ze wspomnień złoto-szarych nadaje znaczeń literom, ożywionym natchnieniem dobra w sprawczej mocy miłości, która nie odchodzi, tylko zmienia miejsce.
Zapisuję wersy, a każda litera jest jak płatek róży, zasuszony na kartach wspomnień, na wieczność. Tylko tyle i aż tyle obiecał mi anioł. Zasuszony kwiat przypomina o chwilach szczęścia. Jego zapach już dawno zwietrzał, lecz wspomnienia ogrzewają serce. Zaschnięta czerwona róża, wspomnienie szczęśliwej chwili, zapisanej w pamiętniku. Czy jeszcze powrócą? Drobnym drukiem zapisane życie. Księga już prawie pełna wspomnień. Zasuszona róża ledwie pamięta twarz mojej pierwszej miłości. Myśmy tym samym z tego samego. Więcej nie mamy niż nas, bliźniego. Burza barw natury wnika w zmysły kolorami nieba, ekspresją ciała uświadamia niemoc człowieka wobec natury, wszechmoc Boga w tajemnicy istnienia. Czekam na przypływ, niech zatopi ślady na piasku, rozproszone w morskiej pustyni rzeczywistości. Chciałabym surfować na falach oceanu, poczuć bryzę na twarzy, wolność i radość w sercu. Tylko niebo, morskie fale i ja.
Czas surfowania, czas młodości. Wyzwalał wolność, radość, szaleństwo. Morska bryza na twarzy. Cudowne uczucie, niezapomniane emocje. Surferzy nie boją się wysokich fal. Zdobywają je, ujeżdżają. W promieniach zachodzącego słońca spełniają swoje marzenia. Pod warstwą pierza wszystko jak dawniej. Lecz po co ruszać, skoro tak ładniej? Przyjdą roztopy, znowu przypomną, póki co spokój. Ruszać nie wolno. Puch ulotny, śnieżne piękno, pokochaniem wspomnień dobrych, ożywianych piękną bielą. I patrzenie w dale wspólne, obecnością i spacerem, ciepłą barwą i wzajemnością. Rześkie powietrze wchłania niebieską aurę zamyślenia na ławce przypruszonej bielą wspomnień. Tylko świerki wiecznie zielonogranatowe nie czekają na wiosnę. Ławeczka pusta, nikt na niej nie siedzi. Tylko śnieg i cisza w zimowym krajobrazie, a w moim sercu ciepłe wspomnienia chwil, które przeżyliśmy tu razem. Pusta ławka zasypana śniegiem. Jezioro zamarznięte. W sercu ciepłe wspomnienia minionego czasu.
Krajobraz zastygł w bezruchu. Pod kołderką śnieżnego puchu delektuje się ciszą. Delektuje się promykiem słońca w mroźny poranek.